Szpital Eskulap w Osielsku wprowadził do katalogu zabiegów kolejną nowatorską metodę leczenia żylaków. To ablacja żylaków klejem tkankowym metodą VenaSeal. Polega ona na wprowadzeniu do żylaka kleju medycznego podobnego do superglue. Zabieg jest dla pacjenta całkowicie bezbolesny. Znieczulenie może być potrzebne jedynie w miejscu wprowadzenia wenflonu do żylaka, a podczas jednego dnia można wyleczyć obie nogi. Jest to jedyny zabieg, po którym nie jest konieczne noszenie pończoch uciskowych.
Jeszcze jednego refluksu zlikwidować i ewentualnie zapomogą
Taki efekt u pacjentki już 5 dni po zabiegu uzyskał flebolog dr Michał Molski, który wykonał zabieg VenaSeal jako pierwszy w regionie kujawsko-pomorskim.
Polega to na zastosowaniu cyjanoakrylatu, czyli typowego takiego kropelki czy superglue, który wykorzystujemy do klejenia pękniętych zabawek dziecięcych. Tutaj w wersji medycznej ten klej pozwala nam w sposób bezbolesny i szybki zamknąć źródła żylaków. Cały zabieg odbywa się przez wenflon. Ten wenflon pod kontrolą USG jest wprowadzany do niewydolnej żyły i następnie przez ten wenflon wprowadzamy cewnik, przez który za pomocą pistoletu dawkujemy te kropelki.
Dla jakich zatem pacjentów jest to metoda najlepsza i najbardziej odpowiednia?
To jest metoda, z której skorzystają na pewno pacjenci, którym zależy na bardzo krótkim pobycie w szpitalu, na tym, że nie ma konieczności znieczulenia. Można prowadzić samochód po takim zabiegu, jest szybki powrót do pracy.
Tym tropem poszła pani Grażyna Konopka, pacjentka z Tucholi, która obecnie na stałe mieszka w Wielkiej Brytanii. W trakcie krótkiego pobytu w polskim szpitalu chciała pozbyć się żylaków z obydwu nóg.
Do kliniki przyjechałam z dolegliwościami nóg, konkretnie żylaki kończyn dolnych, które przez wiele lat sprawiały mi problem i wizualny, no i od pewnego czasu mam skurcze. Myślę, że nie będę miała bólów, skurczy w nogach, no i wizualnie. Jednak po wielu latach zobaczę moje nogi w miarę ładniejsze. No i to jest chyba też dla kobiety bardzo ważne.
Dlaczego pani Grażyna wybrała jeden z zabiegów ablacyjnych?
Przede wszystkim mała inwazyjność. To chyba najbardziej mnie posunęło do tego, aby to zrobić. Inne metody, obawiałam się zawsze narkozy. To chyba mnie tak odstraszało od dawnych metod.
Decyzję podejmuje wspólnie pacjent i lekarz, flebolog, czyli lekarz zajmujący się leczeniem chorób żył. Po wykonaniu badania USG Bierzemy pod uwagę wielkość tych żylaków, przebieg w stosunku do skóry, czy to są powierzchowne żylaki, czy głębokie i decydujemy, czy ta metoda będzie dla pacjenta najlepsza. Tak jak mówiłem, tych metod mamy 11 w tej chwili, także każda ma jakieś plusy, minusy i na podstawie badania, preferencji też pacjenta, jego możliwości finansowych proponujemy 2-3 metody, które są dostępne. Pacjent na podstawie jakby tych informacji, które od nas uzyskał, podejmuje decyzję, jaką metodę chciałby wybrać.
Pani Grażyna po zabiegu mogła wstać już na sali operacyjnej, bezpiecznie odpocząć na szpitalnym oddziale. Warunki, w jakich przeprowadzany był zabieg, to nowoczesna i pierwsza w tej części kraju sala hybrydowa.
Rutynowo zabiegi ablacyjne, których wykonujemy rocznie około 400, wykonujemy na sali operacyjnej w zabezpieczeniu anestezjologicznym, także to daje nam bezpieczeństwo dla pacjenta i pełen komfort. A pacjenci, którzy nie korzystają ze znieczulenia, też mają to poczucie bezpieczeństwa, sterylności sali operacyjnej.
Szczegóły na temat dostępności i kwalifikacji do zabiegu VenaSeal można uzyskać przez telefon lub na stronie internetowej Szpitala Eskulap w Osielsku.